Siemanko, witajcie po dłuższej przerwie, oczywiście naturalnie na rybach. E, witam Was nad rzeki. Po dłuższej przerwie e, wracam do łowienia, wracam nad rzekę. E, z niespodziankami, z niespodziankami, dlatego że przyjechałem nad swoją kameralną rzekę i tutaj już fajnie to wygląda, fajnie się łowi. Choć efektów na razie nie mam, sam powyżej jest kilometr rzeki zalanej przez bobry. Dosłownie zniszczyły rzekę, to jest dramat. I tutaj też tak nie mam do końca przekonania dzisiaj do tej rzeki, bo widziałem ślady dosyć świeże, przypuszczam, że z dzisiaj. A na takiej rzece wiecie, jak to jest łowić po kimś, praktycznie nie ma sensu. Dlatego połowię trochę tutaj, porzucam, popróbuję, zobaczymy, czy coś się pokaże. Jak nie, to zmienimy jeszcze rzekę. No powiem szczerze, jak tutaj ryby nie będą z takich miejsc wyskakiwać, no to raczej już żadna tutaj nie wyskoczy. Nawet na kolanach nie pomaga wymodlenie się. Oj, zaczepy. Po cichu podejście, tutaj też fajny dołek. Na tej rzece to jak widzicie, tam jest płytko. Zakręt, dwa dołki i znowu płytko. Takie łowienie z dołka na dołek. Chodzenie z dołka od dołka i próbowanie. Ale ma też swój urok. No, spróbujemy. Oba. O kurwa. O. Ah. Uważajcie na siebie. Ah. Na rybach. I na sprzęt. Dobra. Muszę się ogarnąć lekko.
No i fajne miejsce i jakieś gałęzie tam leżą. Nie chcę. Powiem tak, jak tutaj nic nie wychodzi z takich dołków. Hmm. No takie mniejszy trochę, czterocentymetrowy. No jest dramat. Kurwa, no. Spokoju nie dadzą nagrać. No. No. No pa. Wracając do tematu, pokażę wam fajny myk. Jak nie tracić czasu na rybach. Na przemieszczanie się. Myk. No i kto nie ma w głowie, to musi mieć w nogach, a ja sobie przeskakuję i mogę iść dalej łowić. Tylko zaraz. Kurza, wędka została. Ja pierdzielę.
Jest po takiej przerwie, no nieduży, ale w końcu. Chodź tutaj, maluszku. Jest nieduży pstrąg, <laughs> ma nawet mały, ale cieszy mocno. Popłynął. Zdjęcie się udało zrobić. Rybka fajnie popłynęła. Bardziej jaskrawe spróbujemy kolory. W końcu się na jakiegoś skusi. Ładny pstrąg. I idę, wracam już powoli z ryb. Może ryby nie dopisały, ale coś innego jest. Zobaczcie. Tylko tyle wystaje. Zobaczymy, co to jest. O, chyba korona jest. Czy źle nie będzie? O, nie jest to świeży. Świeży nie jest. Ale dwunastaczek. Taki dwa kilo. Proszę.
Tak się kończy dzień na rybach. Śnieg, deszcz, co chcesz, tylko nie ryby. Jest kwiecień, a ciągle pogoda jest naprawdę słaba. Mam nadzieję, że się to niedługo poprawi. Ja kończę. Odwiedziłem dwie rzeki. Jedna rybka, jedną rybkę udało się złowić, jakiś bonus w trzcinie znaleziony. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapki, jak się podobało. Na razie, trzymajcie się.